Cześć, z tej strony Tomek, A G R Podlasie. Dzisiaj zajmiemy się hamulcami. Zapraszam. Do zamontowania hamulców będą nam potrzebne olej mineralny Shimano, strzykawka z rurką oraz taki lejek, który będziemy mocowali na klamce hamulca. Przykręcam klamkę pod odpowiednim kątem, żeby ułatwić tutaj wprowadzenie lejka i odkręcam nakrętkę, która umożliwi wkręcenie lejka, gdzie będzie wypływał płyn, jak będę go wpuszczał tą strzykawką od dołu. Teraz wkręcam lejek i wkładam ten żółty klocek do hamulca jako zabezpieczenie, żeby nie wypadły tłoczki, gdy będę naciskał klamkę hamulca. Następnie pobieram płyn hamulcowy strzykawką, mocuję wężyk strzykawki na odpowietrzniku i aplikuję płyn do hamulca. Słychać, że płyn zaczyna wlewać się do lejka, więc sprawdzam jakość tego płynu. Jak widać, jest czarny, więc dociskam strzykawkę i wciskam więcej płynu, żeby usunąć jak najwięcej brudów. Gdy płyn hamulcowy w lejku zaczyna przypominać ten, który wstrzykuję do hamulca, zakręcam odpowietrznik i odłączam strzykawkę. Kilka razy naciskam klamkę i odkręcam lejek. Po wyjęciu lejka wkręcam śrubę. Teraz muszę sprawdzić, czy hamulec dobrze działa. Wkładam klocki hamulcowe i przekładam zawleczką. Na koniec reguluję mocowanie hamulca do ramy i sprawdzam, czy klamka hamulca dobrze działa. Jeżeli chodzi o przedni hamulec, należy zrobić analogicznie wszystko to samo, co w przypadku hamulca tylnego. Dzięki za uwagę, zapraszam do kolejnego odcinka, a teraz spójrzmy na efekty dzisiejszej pracy. Trzymajcie się, do następnego, hej!